Kształcenie na potrzeby administracji to jedno z pierwszych zadań, jakie postawiono przed Szkołą Wyższą w Sulechowie w momencie jej powoływania.
Od wielu lat mam okazję współpracować z absolwentami Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej z Sulechowa. Są świetnymi fachowcami, bardzo dobrze radzą sobie w pracy w administracji. Uważam, że dla absolwentów administracji Wyższej Szkoły Zawodowej z Sulechowa zawsze w administracji będzie miejsce, ponieważ są świetnymi fachowcami.
Nasza uczelnia jest jedyną w regionie, która kształci na profilu praktycznym, a więc nie tylko przekazuje studentom wiedzę teoretyczną, ale także przygotowuje ich do praktycznych zastosowań w administracji.
Wykładowcy są w dużej mierze praktykami, co pozwala nam naprawdę nauczyć się praktycznych umiejętności. I mamy też indywidualny kontakt z każdym z prowadzących, co znacznie podnosi jakość naszego kształcenia i zdobytych umiejętności.
Jest w porządku. 3 lata minęły naprawdę bardzo szybko. Atmosfera jest bardzo fajna, zarówno jeżeli chodzi o grupę, jak i o wykładowców.
Kierunek administracja ukończyło na dzień dzisiejszy ponad 4750 osób, z czego większość znalazła pracę na terenie naszego województwa w różnych jednostkach związanych z administracją.
Absolwenci PWSZ w Sulechowie znajdują pracę w Nowej Soli. Jeśli chodzi o administrację samorządową, wiele osób jest zatrudnionych w Urzędzie Miejskim w Nowej Soli, ale rozmawiamy też na temat uruchomienia kolejnych kierunków, które by służyły rozwojowi gospodarki Nowej Soli.
Szereg osób rozpoczynało pracę na uczelni jako z tytułem magistra, a skończyło z tytułem profesora. No, przykładem takiej osoby jestem ja. Rozpoczynałem będąc magistrem, a później dzięki wsparciu uczelni miałem możliwość uzyskania stopnia doktora, stopnia doktora habilitowanego i wreszcie stanowiska profesora nadzwyczajnego.
Z dużym zadowoleniem również przyjmujemy każdą informację o naszym absolwencie, który kończy studia trzeciego stopnia, to znaczy uzyskuje tytuł doktora. Już kilka osób taki stopień doktora uzyskało.
Studia te otwierają również możliwości i to zarówno dla tych, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę i kontynuować naukę na studiach magisterskich czy dalej, ale również dla tych, dla których studia są przede wszystkim szansą na pogłębianie, poszerzanie swoich kwalifikacji zawodowych.
Rozpoczęcie studiów tutaj skłoniło mnie do podejmowania dalszych wyzwań, czy podejmowania kolejnych kierunków, kolejnych specjalności, do dokształcania się w różnej formie, ale skłoniło mnie także do rozwoju naukowego. Zaowocowało to skończeniem studiów doktoranckich i prowadzeniem wszechstronnych badań w zakresie funkcjonowania administracji publicznej Unii Europejskiej.
Aktualnie Instytut zatrudnia 20 pracowników dydaktycznych, 5 na etacie profesora oraz 11 doktorów.
Z dużą satysfakcją podkreślam zawsze, że jestem absolwentem tej uczelni. W swojej pracy samorządowej w wielu instytucjach spotykam również absolwentów tej uczelni, z którymi mi się bardzo dobrze współpracuje, bardzo wysoko oceniam ich poziom merytoryczny i przygotowania, jakie uzyskali tutaj. Także bardzo serdecznie zachęcam wszystkich, którzy chcą kontynuować swoją naukę, szczególnie młodzież szkół średnich, aby przychodziły do Sulechowa, bo w Sulechowie warto podnosić swoje kwalifikacje i umiejętności. One dają duże możliwości później w kontynuacji pracy zawodowej.
Drodzy maturzyści, nasza uczelnia przygotowuje absolwentów do pracy, kształcąc ich nie tylko pod kątem wiedzy, jaką zdobywają na kierunkach energetyka, administracja, technologia żywności, żywienie człowieka, ogrodnictwo, ale również i uczy praktycznego wykorzystania tej wiedzy. Bardzo gorąco zapraszam Was do studiowania na naszej uczelni.
Jest to naprawdę szkoła zawodowa. Tutaj będziesz mógł zdobyć kwalifikacje wysokie, umiejętności i z powodzeniem znaleźć swoje miejsce na rynku pracy, bo przecież o to chodzi, żeby dobrze uczyć. Wysokiej klasy kadra właśnie tutaj, w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Sulechowie. Zapraszam.